Witaj na kanale Srebrna Igła. Jak ścinać lawendę? Prawdopodobnie jeżeli zostawiliście ją do tego czasu, czyli gdzieś do połowy sierpnia, ta lawenda tak naprawdę już przekwitła i jeszcze chwilę, to to wszystko zrobi się szare i ta część tutaj, skąd wyrastają kwiaty, będzie się robiła coraz bardziej zdrewniała, a to, co jest pod spodem, tak jak tutaj, będzie się osypywać i te gałązki będą się robiły gołe, tak jak tutaj. Jak zostawimy ją w ten sposób, to ona tak, jeżeli w ogóle jej nie zetniemy, to ona zdziczeje. Jeżeli zostawimy ją do wiosny, no to te odnogi, te gałęzie będą dosyć długie i będą brzydko wyglądały, a my chcemy, żeby ona wyglądała o tak jak tutaj te nowe odrosty są, żeby ona była młodziutka, ładniutka. I to, co byśmy musieli zrobić, co najlepiej robić gdzieś, jak ona tak zaczyna rozkwitać, czyli jak jest w połowie czegoś takiego, czyli tutaj to już ona i tak przekwitła, ale jak się pierwsze takie kwiatuszki pojawiają, to dobrze jest to wszystko ściąć, ale nie ścinać same te kwiatki, tylko ściąć ją na taką kulkę i zaraz to wszystko sobie pokażemy. Ta lawenda już i tak dużo wycierpiała, bo tutaj z przodu była gipsówka i ona mocno się rozrasta, więc tą lawendę tutaj przesłoniła. Ona jest w bardzo <laughs> złym miejscu jak dla niej posadzona. No ale cóż, spróbujemy ją troszeczkę odratować. Użyjemy zwykłego sekatora i tą lawendę, tak jak ona tutaj ze środka wychodzi, obetniemy ją tak o dosyć mocno, tak żeby zostawić jeszcze troszeczkę gdzieniegdzie tych zielonych odrostów, ale żeby ją dość mocno przyciąć. Jeszcze jest dobry czas, żeby ona sobie odbiła i się wzmocniła przed zimą. Jak dla mnie najlepszym cięciem jest właśnie to cięcie późnoletnie, jesienne, przynajmniej to, kiedy ona faktycznie kwitnie i póki jeszcze te kwiaty nie zrobiły się brązowe, te wszystkie łodygi i tak dalej. Także zabieramy się za cięcie. Zauważcie, że ja tej lawendy specjalnie nie oszczędzam. Obcinam nawet te nowe pędy, które tutaj są, bo ona mi wypuści tutaj z dołu, a ja chcę, żeby ona tutaj na dole się zagęściła, a nie gęściła się do góry, a te łodygi będą sobie, a te gałązki będą się pokładać.
Przycinam ją tak dosyć mocno. Chcę, żeby ona naprawdę była mniejsza. Ona i tak jest zostawiona już od dłuższego czasu niedbana tak naprawdę, więc tutaj te gałązki są dosyć już wyrośnięte, ale na ile będziemy mogli, ją troszeczkę odnowimy, odświeżymy. Ona może teraz wygląda tak dosyć smutno, bo tutaj odsłoniliśmy ten środek, który jest taki dosyć łysy, ale zapewniam Was, że teraz ona się zagęści, wyrosną nowe, młodziutkie, takie jak tutaj listki i wyrosną tutaj, gdzie słońce zaczyna dochodzić i ta lawenda się wzmocni. Obcinamy lawendę na taką kulę, bo ona i tak później, jak zacznie kwitnąć, jak zacznie się rozrastać, to będzie się rozrastała w każdą stronę. Tutaj mamy jeszcze jedną taką młodziutką lawendę. Młodziutką, no nie młodziutką, ona może ma, tak prawdę mówiąc, 2-3 lata, ale też była zasłonięta. To miejsce też niespecjalnie jej odpowiada, ale też musimy ją przyciąć. Te suchelce na pewno wszystkie musimy powycinać w miarę możliwości i po prostu ją skrócić bardzo, bardzo mocno, żeby ona sobie odbiła teraz tutaj ze środka, żeby ona odbiła sobie teraz tutaj ze środka i żeby się nie rozkrzaczała już w tym momencie, bo jakbyśmy ją zostawili, to te łodygi by jej wyrosły naprawdę bardzo, bardzo długie. A tutaj zobaczcie, tutaj są już młodziutkie takie pędy i ona sobie tutaj już będzie puszczała nowe listki, nowe gałązki. Te wszystkie stare poobcinamy. Tak, została taka malutka ta lawenda, taki malusieńki krzaczek. Wydaje się, że to jest <laughs> mocno, mocno przycięty, aż się wydaje, że za mocno, ale zaufajcie mi, ta lawenda bardzo ładnie odbije, o ile nie zostanie oczywiście przesłonięta czymś innym i ona, jak będzie miała dojście do słońca, to ona z niej zrobi się bardzo ładny krzaczek. Tutaj mamy przykład kolejnego krzaczka. Ten krzaczek to jest jego drugi rok tak naprawdę, ale też go zostawiłam, żeby zakwitł, bo to miało być tak ozdobnie.
Natomiast teraz uważam, że nie był to <laughs> najlepszy pomysł. Ten krzaczek też tak ma troszeczkę mało dostęp do światła, ale teraz złapię go w ten sposób i po prostu przytnę go sobie na krótko, na bardzo krótko, żeby on na przyszły rok, w zasadzie już teraz, jak jeszcze jesienią, żeby zaczął odbijać z tych zdrewniałych części i tutaj, żeby się w środku zagęszczał, a żeby nie drewniało mi to tutaj i żeby nie puszczał tutaj, tak jak on już tutaj zaczął puszczać w tej łodydze, a ja chcę, żeby on się zagęścił tutaj na tej zdrewniałej części. I tak, wydaje się być to bardzo radykalne cięcie, bo z takiego pozornie wielkiego krzaka został nam taki malusieńki. Tak prawdę mówiąc, to mam ochotę go jeszcze troszeczkę przyciąć, żeby on tutaj niżej zaczął wypuszczać i chyba to zaraz nawet zrobię, żeby on naprawdę tutaj się mocno zagęścił. Ale to zaufajcie mi, ten krzak na przyszły rok powinien być już tak o dużym krzakiem, jak nie większym, i powinien bardzo ładnie zakwitnąć. No i jeszcze pytanie, czy te kwiaty do czegoś jeszcze w ogóle się nadadzą, te części? Prawdę powiedziawszy, one już nie pachną tak pięknie po przekwitnięciu, jak pachną w momencie, jak zaczynają kwitnąć, jak są pączki. Więc można by to ususzyć, można jako ozdobę to zdecydowanie. Ozdobnie jako bukiecik można to zostawić, ale zobaczcie, że one po przekwitnięciu nawet nie mają już tak super intensywnego koloru. Niemniej jednak można to ususzyć i zostawić. Woreczki lawendowe z takiej przekwitniętej lawendy nie będą miały tak intensywnego zapachu, więc no to może nie jest w tym momencie najlepszy pomysł, ale można zrobić. Można opcjonalnie skropić taki woreczek z takiej przekwitniętej lawendy olejkiem lawendowym, który zresztą można dostać w moim sklepie. No i wtedy faktycznie to taki woreczek odzyska zapach. Nie ma sensu, myślę, że jeżeli ktoś lubi sobie takie suszki, nie ma sensu tego wyrzucać, ale można faktycznie to ususzyć i gdzieś do bukietu wstawić.
Mam nadzieję, że był pomocny ten filmik, że jakieś wiadomości z tego <laughs> też wyciągnęliście i u Was się też to sprawdzi. Tak jak mówiłam, ja wolę ścinać lawendę jesienią, w zasadzie w momencie kwitnienia ją mocno przyciąć, na jesieni dopiero później poprawki. Tak naprawdę to lawenda drugi raz, jak w lipcu ją zetniemy, to drugi raz w sierpniu też będzie kwitła. Ta już nie, no bo tą zostawiłam w sierpniu, już ją ścięłam, natomiast lawendy, które ścinałam w sierpniu, lawendy, które ścinałam w lipcu, one będą mi kwitły drugi raz w sierpniu. I po tym drugim kwitnieniu wtedy znowu przytnę je na króciutko, na kuleczkę i zostawię, żeby one jeszcze przez tą jesień troszeczkę właśnie odbiły tych młodych pędów, żeby tutaj w środku się pojawiło dosyć sporo i one wtedy na wiosnę, nawet po tych wiosennych mrozach powinny ładnie przezimować i na już tą właściwą wiosnę powinny bardzo ładnie się zazielenić i odbić. I te krzaczki zawsze będą taką kuleczką, jak je ładnie zetniemy, a nie będą się na starość, one zawsze, jak zostawiamy za długie te łodygi, to one zaczynają się takie rozłazić, tak? No bo tutaj nie ma w środku tego zielonego i one <laughs> tak naprawdę robią sobie nowe odkłady. Ale jak będziemy tak ścinać, będziemy tak prowadzić, to ten krzaczek zawsze powinien być na tyle odmłodzony i na tyle ładny, że powinien nas cieszyć kwitnieniem na późną wiosnę, wczesne lato. Także jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Nie tylko u mnie lawenda, również malowanie, także zapraszam, zachęcam do zaglądania na inne moje filmiki i do zobaczenia. Pa! Tak wygląda po tygodniu, dwóch, bynajmniej z początkiem września, lawenda, którą przycinaliśmy, którą odświeżyliśmy. Tutaj zostały, to jest ta, na której zostały kwiaty. Ona ma już dosyć duże odrosty i ładnie się zazielenia. A jak ją przycięliśmy, to była taka szara, nijaka. I tutaj druga lawenda. Ją też przycięliśmy tak dosyć mocno. To zostały tylko pateczki, ona już ma dużo, dużo zielonych odrostów.